Słuchacie Radio Kampus i Klimatu Popołudnia. W klimacie jak zwykle w czwartki o tej porze tematy psychologiczne. Gościmy dzisiaj na Wydziale Psychologii U W. Doktor Adam Tarnowski jest z nami. Rozmawiamy o psychologii transportu. Ten temat kojarzy mi się bardzo, bardzo szeroko, również z kierowcami, którzy na przykład w taką pogodę, mam wrażenie, gorzej się czują. Na to, jacy jesteśmy za kierownicą, wpływa chyba bardzo wiele czynników.
No, mnóstwo czynników na to wpływa. Znaczy, po pierwsze, po pierwsze wpływa na to, no, no tak, no może pominijmy takie czynniki jak, jak alkohol, dragi, prawda, i takie rzeczy, no bo to, to, to jest jasne, prawda? Ważne tylko, żeby pamiętać, że one wpływają dłużej niż myślimy, czyli jeśli była porządna impreza, no to, no to jeszcze drugiego dnia rano, prawda, jest, jest ta druga pochodna, prawda, i troszeczkę trzeba, troszeczkę trzeba się oszczędzać i po naprawdę porządnej imprezie lepiej następnego dnia w ogóle nie jeździć. To jest jakby pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest nasz wypoczynek, tak? Jeśli nie spaliśmy przez całą noc, to zachowujemy się mniej więcej tak, jakbyśmy wypili sto pięćdziesiąt gramów wódki, prawda? Czyli nasza, nasz refleks, nasze możliwości poznawcze są znacznie ograniczone. Z, też trzeba pamiętać, że na nasz wypoczynek wpływa nie tylko ostatnia noc, ale też poprzednia noc, prawda? Czyli mniej więcej dopiero jeśli ta suma snu z ostatnich czterdziestu ośmiu godzin, prawda, spada poniżej dziesięciu jedenastu godzin, to jesteśmy niebezpieczni, nawet niezależnie od tego, czy ostatnią noc udało nam się parę godzin um, przespać, prawda? To, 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 to są jakby te rzeczy. Jeśli nie dosypiamy przez, śpimy po trzy godziny przez tydzień, to też jesteśmy niebezpieczni, prawda? Także to są, to są jakby te, te takie, takie, takie rzeczy zupełnie podstawowe. Z tego powodu jest mnóstwo wypadków i, i tego po prostu należy przestrzegać, no bo to, no bo to głupota. Z, z tego względu kierowca dużych pojazdów może na przykład z powodu złego samopoczucia odmówić, odmówić pracy. Kodeks pracy gwarantuje kierowcom dużych ciężarówek z możliwość niepodjęcia pracy. Wtedy szef wyznacza im inne obowiązki, jeśli danego dnia się źle czują, albo daje im wolne. Nie musi im za ten dzień zapłacić, prawda? Ale też nie musi, nie może ich do pracy zmusić. Zwyczajny kierowca amator, kiedy się źle czuje, kiedy czuje, że boli go głowa, kiedy czuje, że ma katar i tak dalej, tak? A jest to, nie jest to jeszcze rzecz wymagająca wizyty u lekarza, no w tym momencie po prostu może zrezygnować, pojechać tramwajem i, i też sobie poradzi. Problem jest z kierowcami zawodowymi, prawda? No bo mam katar, tak? No L cztery nie dostanę, tak? Lekarz to, lekarza to jeszcze nie wzrusza. Natomiast no, czuję, że, czuję, że nie powinienem znaczy, że dzisiaj nie, nie jestem w dobrej formie. No jakby z tego względu te normy wobec kierowców zawodowych są takie odrobinkę wyższe, prawda? Z tego względu, żebyśmy mieli poczucie, że to nie jest osoba, której refleks jest na takiej granicy wytrzymałości, prawda? Na granicy e, bezpieczeństwa. E, To jest osoba, która ma wystarczającą koordynację, wystarczający refleks, wystarczające zasoby, żeby nawet tą taką słabą, e, przy, przy słabszym samopoczuciu jeszcze jakoś sobie lepiej, gorzej poradziła. Takie czynniki jak meteo, no to jest różnie, no, elektryczność atmosferyczna, prawda, czyli rzecz, rzecz, której nie widać, prawda, ma spory wpływ na nasze, nasze funkcjonowanie. Rzeczywiście, kiedy są burzowe fronty i tak dalej, to, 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 to w tym momencie zdarzają nam się właśnie i, i takie zawieszenia uwagi, i słabsze, słabsze reakcje i tak dalej.
Kierowcy autobusów na przykład to osoby, które mają jeszcze trudniejszą pracę, bo mają za sobą sto osób, pięćdziesiąt osób, to jest ogromna odpowiedzialność. Ja pamiętam yy, sprawa sprzed bodajże trzech tygodni. Jeden z kierowców zasłabł za kierownicą, to uchwyciła kamera monitoringu w autobusie. Yy, Pasażerowie na szczęście mieli na tyle zimnej krwi, że zdążyli dopaść sprzęgło, hamulec, cokolwiek i zatrzymać ten autobus, ale sytuacja była bardzo yy, groźna. Mam wrażenie, że w tej sytuacji pasażer, kierowca również musi zachodzić pewna reakcja, że obserwujemy się nawzajem i mamy do siebie pewne ograniczone zaufanie, jak kierowca na drodze.
To znaczy, oczywiście zdarzają się sytuacje, kiedy pasażerowie jakoś reagują na zachowanie, na zachowanie kierowcy, kiedy powinni mu czy zwrócić uwagę, że coś jest nie tak, prawda, że, że popełnia jakieś błędy. No, no niemniej jednak to kierowca generalnie jest tam tym, tak powiem, pierwszym po Bogu, prawda, i to on powinien być wystarczający, wystarczająco dobrej formie i wystarczająco odpowiedzialny, żeby, żeby tą pracę wykonywać. No, powinien też zdawać sobie sprawę ze swojego stanu psychofizycznego. Powinien być samokrytyczny, prawda, że powinien wiedzieć, no dzisiaj, dzisiaj po prostu nie mam dobrego dnia, dzisiaj powinienem poprosić o wolne, dzisiaj powinienem z tej, z tej pracy zrezygnować, bo po prostu jest to, jest to niebezpieczne. Czy pasażerowie powinni jakoś na to reagować? No wydaje mi się, że, że lepiej byłoby, gdyby nie musieli, prawda, no kierowca jednak jest, jeśli wydaje nam się, że kierowca jest taki ciut senny, prawda, no to jeśli będziemy mu stukali w szybę na każdym przystanku, no to, no to najprawdopodobniej tylko go zdenerwujemy niepotrzebnie, prawda, no bo on po prostu taki, taki jest, tak? Zdarzają się kierowcy, którzy wyglądają kiepsko, prawda, radzą sobie, radzą sobie doskonale. Także, no, no cóż, no w jakimś mierze tym temu służy psychologia transportu, żeby osoby, u których może dojść do tego typu właśnie zasłabnięć, znaczy zasłabnięcie akurat jest sprawą medyczną, prawda, no ale może dojść do jakichś do jakichś zaburzeń zachowania, prawda, czy funkcjonowania, żeby takie osoby no jednak kierowcami autobusów nie były.
Jeszcze do kierowców pojawiła się jedna kwestia, że oni mają różne usposobienie. Są kierowcy weseli, dowcipkujący, a są tacy, co potrafią albo rzucić mięsem, albo coś. To chyba też trzeba rozpatrywać indywidualnie i nie można patrzeć przez pryzmat i stereotyp, że kierowca to zawsze milczek.
No pewnie, że nie. Znaczy ja myślę, że, że większość ludzi jest w jakiejś tam sytuacji kierowcami, tak? Większość z nas prawo jazdy posiada. No i nie wszyscy jesteśmy milczkami, prawda? Także to, to byłby to jakiś taki dziwny stereotyp. Jeśli, jeśli mówimy o kierowcach zawodowych, no, no też, prawda, mamy tych przysłowiowych, gadatliwych taksówkarzy, prawda? Którzy no, no, no wręcz, prawda, uważają za część swojego zawodu, prawda, zabawianie pasażerów. No, mamy również takich, którzy powinni być troszkę bardziej stonowani, prawda, jeśli człowiek no, musi prowadzić ciężarówkę przez kilka godzin, no to lepiej, żeby nie miał tutaj, żeby, żeby potrafił te kilka godzin bez rozmowy wytrzymać.
Wróćmy na uczelnię na chwilę. Psychologia transportu to jest nauka, którą zgłębiacie również na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego.
No właśnie, bo jest ustawa, która, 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 która mówi, że osoba, która chce wykonywać badania kierowców, powinna ukończyć studia, dyplom, studia podyplomowe z psychologii transportu. Takie, takie studia prowadzimy na Uniwersytecie Warszawskim. W, ten, w takich, w takich studiach biorą udział wyłącznie oczywiście absolwenci psychologii, ponieważ są to studia dla osób, które potem będą podejmowały konkretne decyzje, muszą, muszą do tego mieć odpowiednie uprawnienia. No staramy się, żeby te, te, te studia były zarówno interesujące, jak i pouczające. No staramy się, żeby po prostu osoba, która kończy te studia, no miała gwarancję tego, że wiedzy jej wystarczy na to, żeby podejmować decyzje w, okreś- w odniesieniu do bardzo różnych sytuacji, prawda, bo też mamy, no cóż, no badamy jeszcze kierowców, którzy jechali po alkoholu, tak, no i teraz trzeba powiedzieć, czy jest to osoba, która ma trwały problem, czy po prostu było to jakieś jednorazowe zdarzenie, tak. Mamy osoby, które na przykład są, no mają początki demencji, prawda, są osoby, no i też, prawda, samochód jest im jakoś potrzebny, mieszkają na wsi, pięć kilometrów od P K S u, tak, no i, i teraz nie można im tak po prostu zabrać prawa jazdy, prawda, trzeba to jakoś, no, dosyć dokładnie ocenić, czy jest to osoba, która może, czy nie może prowadzić, tak? No, co ciekawe, to, to mało kto wie, lekarze w Polsce mają taką możliwość, nawet nie wszyscy lekarze o tym wiedzą, mają taką możliwość, podobnie jak mogą wpisać nakaz jazdy w okularach, prawda, tak samo mogą napisać, mogą wpisać w prawo jazdy, oficjalnym kodem w prawo jazdy, e, zezwolenie na, na jazdę tylko i wyłącznie na przykład w obrębie własnej gminy albo powiatu.
Albo tylko i wyłącznie w porze dziennej. Albo z maksymalną prędkością nieprzekraczającą x kilometrów na godzinę, prawda? I to lekarz może zrobić. Psycholog niestety nie ma takiego uprawnienia, czego troszeczkę mi żal, prawda? Ponieważ czasem mam takie osoby, które, które mają tą sprawność, powiedzmy taką graniczną, które, które generalnie wolałbym, żeby nie oddalały się za daleko od domu. Blisko domu, tam gdzie realizują te swoje podstawowe potrzeby, mogłyby jeszcze jeździć samochodem, no ale jak, jak sobie wyobrażę taką osobę w dużym mieście, no to mi już ciarki przechodzą i taka osoba niestety musi mieć orzeczone przeciwwskazania. Także y, tutaj jakby przepisy są no, troszeczkę dla psychologów, dla psychologów niewygodne. No, zaczęliśmy od tych studiach psychologicznych. No więc generalnie, generalnie psycholog po tych studiach powinien być przygotowany na tego typu sytuacje. Powinien być przygotowany na, na to, że będzie badał bardzo różnych ludzi. Od młodych pistoletów, prawda, którzy uwielbiają jazdę na tylnym kole, tak, do starszych panów, którzy już, którym już właśnie powoli z, nie starcza uwagi, koncentracji, tak, na, na, na prowadzenie tego pojazdu. Z, no mamy takie hasło, że nasze studia są studiami z gwarancją, tak? Czyli krótko mówiąc, jeśli skończyłeś nasze studia, masz jakiś problem, możesz do nas zadzwonić, wszystko wyjaśnimy, wszystko opowiemy. Jesteśmy tutaj po to, żeby pomagać ci w tej pracy, do której cię przygotowaliśmy, tak? Jeśli czujesz, że coś zapomniałeś, <laughs> tak, z tych studiów, możesz przyjść na wykład, prawda? Zawsze każdy z naszych absolwentów może wrócić na wykłady, może posłuchać ich jeszcze raz, może zobaczyć, co nowego w tej, w tym obszarze się wydarzyło. W tej chwili będziemy prowadzili dużą akcję, ponieważ no, radykalnie zmieniają się przepisy prawne, jeśli chodzi o orzekania psycho- orzekanie psychologiczne kierowców. Tak, pierwszy raz chyba w historii, prawda, będziemy mieli oficjalną, zatwierdzoną przez ministra metodykę badań kierowców. Tak? Jeszcze nie do końca wiadomo, jak ona będzie, dopiero jest projekt. Natomiast no, w momencie, kiedy ten dokument wejdzie, no, w stosunku do naszych absolwentów czujemy, że mamy zobowiązanie, żeby im w jakiś sposób przekazać, jak ten dokument interpretować, jak według tego dokumentu badać, prawda? Także takie, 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 takie akcje planujemy, no po prostu dlatego, że no, uważam, że to nie kończy się, znaczy z, uczenie nie kończy się na tym, żeśmy kogoś, tak powiem, skasowaliśmy czesne, wystawiliśmy dyplom, prawda, orzełek jest, no to dziękujemy, prawda? Więc, więc uważam, że, że jesteśmy po to, żeby wszystkich wspierać przez całe ich życie zawodowe.
I stowarzyszenie również psychologów transportu działa, więc student, absolwent nie zostaje sam.
Tak, no stowarzyszenie nie jest jakoś bardzo blisko związane z uniwersytetem. Naturalnie sam jestem członkiem stowarzyszenia, jest kilku wykładowców, którzy są ze stowarzyszenia. Myślę, że, są, że, że jest to stowarzyszenie, stowarzyszenie ma raczej nastawienie zawodowe, prawda, ma raczej nastawienie no, takie, żeby, żeby dbać o profesjonalizm, prawda, psychologów wykonujących badania kierowców.
Studia są no, chyba tak troszkę, troszkę, troszkę czym innym, troszeczkę, troszeczkę bardziej jesteśmy od dostarczania odpowiedniej wiedzy, troszeczkę mniej od pilnowania tych standardów.
Mówił doktor habilitowany Adam Tarnowski, Katedra Psychologii Poznawczej, Wydział Psychologii U W. Dziękuję bardzo za to spotkanie.
Piękne dzięki za rozmowę.
I to wszystko na dziś w klimacie popołudnia w Psychologii w klimacie, bo za chwilę kolejne tematy popołudniówki przygotuje dla Was Karolina Misztal. Piotr Topoliński, udanego popołudnia.
Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii U W. Zapraszamy na w w w kropka psychologia kropka p l.